Siemano. <clears throat> Dzisiaj taki filmik na szybko. Wezmę wam, pokażę kolejną odsłonę felg w Mercedesie. Nie wiem, czy pamiętacie, czy ktoś śledzi mój kanał, jak kupowałem siedemnastki, koła 17-calowe, tak, z oponami. Tam były w bardzo biednym stanie, nie? I najpierw zrobiłem je na szaro, <laughs> w ten sposób. Tak to wyglądało. Później były złote. Tak, następne były złote, a teraz są białe. Chodźcie ze mną, pokażę wam, jak to wygląda. Tak to teraz wygląda. Tak samochód się prezentuje. I powiem wam szczerze, że zajebiście, bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że zostanie tak na dłużej. No, mam nadzieję, że zostanie tak na dłużej. Tak na pewno tak zostanie, bo jest spoko. To wszystko się prezentuje razem z czarnym. Także jest Francja elegancja. Oczywiście logo KM Performance na felgach. Nie? Nie wiem, czy widzicie, jest tutaj to wygładzone. Tak, tutaj były takie wybrzuszenia, teraz już ich nie ma. Pozbyłem się tego i wyważyłem koła, także jest spoko, bardzo mi się to podoba. I całe autko wygląda w ten sposób teraz. Deszek oczywiście 3-calowy jeszcze został. I mówię, i czarne auto na białych felgach, super to wygląda, nie? No i tak. I oczywiście logo Mercedesa z bliska. Także co? W tym odcinku to było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba. Nie zawracam już więcej gitary i trzymajcie się do następnego tygodnia. Na razie, cześć.